Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku. Sorry, że nic nie widzicie. Ja też nic nie widzę, czekaj.
Siema.
Elo, i dzisiaj będziemy walczyli, no, z tymi. Dobrze. Z, no, smokiem endu. Wiecie. Trzeba, weźmiemy se Night Vision specjalnie na potrzeby odcinka, bo no nie chcę, żeby wam się to słabo oglądało, a wiecie, że to tylko chcę dla was zrobić.
Okej, ja już jestem.
Dobra, to ja zaraz przyjdę. Pushkin z nami oczywiście jak zawsze jest. No.
Pierwszy raz będę... Znaczy no, drugi raz, ale...
Dobra.
Się trochę boję.
O ja, ale jest dziwna jakość tego.
No właśnie.
Dobra. O, smok endu już jest.
Fioletowe niebo.
Dobra. To podbudowujemy się, bo nie jesteśmy za bardzo na tą walkę przygotowani. Podbudowujemy się pod wieżę i niszczymy po prostu te.
A Endermany mnie biją.
W następnym odcinku myślę, że będziemy już mieli elytry.
Endermany mnie biją i nie umiem się podbudować.
Dobra. Czekaj, musimy hop.
Zginę, zginę.
To zgiń. To się najwyżej... Dobra. Najwyżej się do mnie tepnie.
Aj, zginęłam.
Najgorzej.
No i trudno. Chyba możemy się te pod...
No, tepnąć się możemy oczywiście. A ona ma całą diaksową zbroję już na protek. I zginęła. Ona jest, no mówię wam, że ona najlepsza z walką nie jest ani z podbudowywaniem się. Pushkin. Dobra, łatwo.
Smok.
Dobra, to było łatwe. Podbudowuj się.
Ja jestem.
Ja muszę zjeść.
W sumie też sobie zjem koksa, bo trochę nam zostało.
No, zebraliśmy koksy ogólnie. Kurczę, głupi smok, czekaj.
O nie, spadłam.
Robimy taktykę piaskiem się podbudować. Szybko trzeba to niszczyć. Nie na tę wieżę, co ja.
Dobra.
Idź na inną wieżę, bo tak to się nie opłaca.
Szybko muszę to zniszczyć. Dobra. Szybko, zanim smok. Dobra, to jest z
Spróbuję enderpełrami.
enderperłami. Dobra, to ja też zabiję w sumie endermana. Ona nie wie, że trzeba robić grzybki.
No niestety. Enderpełra nic nie da.
Takie o. I trzeba ich teraz wabiać. No, elo, chodź. Elo, no patrzę się na ciebie. Nie widzisz mnie?
Ja ogólnie się nic nie znam, więc...
Dobra. Ogólnie on się teraz sperczował. Hop. No.
Za chwilę mi budulca zabraknie.
Gościu. Gdzie ty jesteś?
Dobra, jestem przy krysztale.
Gość mnie bije, nawet nie wie co. No to niszcz go teraz.
Dobrze.
Jest przy krysztale. Zniszczyła go. Puszchinowa oczywiście. Hop. No goście się tepają. Bez sensu. Hop. Dobra. Zginął. Jedna perła.
Oczywiście na drugi kryształ.
Kurczę, smok tu jest. No to będzie długa walka. I co ja mogę powiedzieć?
No, bardzo długo, szczególnie, że...
Puszchin nie umie się bić.
No właśnie.
No gościu, ja chcę zabić te endermany w końcu.
Bardzo słabo to przychodzi.
Zabiję się, zabiję się, zabiję się.
Wow! Prawie się.
Mogłem sobie koksy wziąć. Dobra, jolo, elo, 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 3, 2, 0, 5, 3, 8.
Ja mam koks, ale powiem szczerze,
No chodźcie tu.
że tak średnio.
Musimy smoka bić. Dobra, no.
Wow! Oj, ja żadnych, znaczy no, zniszczyłam jednego kryształa, ale dobra, niszczę smoka.
Dobra. Dobra. Dobra, mami. <gasps> Zabiję się.
Koks. Aj.
Dobra, tu jest jeden kryształ.
Głupi smok.
Dobra, idę ci pomóc. Dobra, aj.
Smok, smok. Aj.
Prawie by było.
Dziwne, bo mi się akurat nie wyświetla ten taki pasek.
Uwaga.
Ile smok ma
Czy trafię perłą? Nie trafiłem.
życia. Okej.
Ej, daj mi trochę pereł, Puszchin.
No właśnie mam na razie 4. Już 4 mam.
A nie mogę jeść.
Ale dam ci 2.
Daj mi koksa, o. Daj mi trochę koksów.
Okej.
Gdzie ty? O, dobra, rzucaj. Szybko.
Dałam ci jednego.
Zginę.
Tu masz, tu masz, tu masz.
O nie, zginęła najgorzej. Muszę się do niej oczywiście do Puszchina tepnąć.
Tep. Tep. Aż taki jakby się nie teleportamy tak często, tylko właśnie teraz w tej sytuacji takiej.
No.
No i ja też się zginęłam.
No niestety.
No.
W tym pyłku się ginie. Ja tylko raz zginąłem, a później już chyba 3.
Dobrze, tak. Albo w sumie wezmę trochę, jak już jestem w domku, to wykorzystam tą okazję i wezmę trochę więcej
Pereł weź.
pereł.
Perły, Puszkin, bierz.
Dobra, zebrałam 8, wystarczy?
No, powinno wystarczyć. O smok, ale się sperczował. No, perczujcie się. Halo. No, tepnij. Dobra. O, co? What? Szybko. No bez sensu to jest ta walka. Gościu, uciekaj. Ale cię rozklepię.
Dobra.
Rozklepię go po prostu.
Budulec.
No dajesz, gościu, percz. Perczuję go.
Dobra. Tepam się.
Chodź. No tepnij się i daj mi koksy.
Dobra.
Uważaj, Enderman.
A!
Zabij go.
Ucieka mi.
Dobra, dobra, jest zabity.
Wow, dobra, perła.
Dobra, mam perłę. Smok! Dobra.
Mi się taki pasek wyświetla.
Dostał. No to jest od smoku. Dobra, o, na to się tepnę. Aj!
Ajajaj.
Kurczę, dobra.
Ile ma smok życia? Widzisz coś?
Na razie jeszcze musimy mu te kryształy endu zniszczyć.
No.
Dobra, boom.
Dobra. Ja idę na kryształa jakiegoś.
I patrzcie na to, patrzcie na to. Aj! Myślałem, że...
Oj!
Dobra, elo.
No nie, głupie.
Elo 520, elo. Elo 520. Dobra, o nie, najgorzej, najgorzej na całym świecie. Dobra. Kurczę, jeszcze jeden mnie bije.
Dobra, nie zrzuciły mnie. Jestem.
Dobrze, dobrze, mam jedną perłę. Gdzie?
Okej.
Dobra, jeszcze tam są kryształy.
Smok, smok.
I bum.
Zniszczyłam kryształa.
Ajajaj. Dobra, koks. O, o, mamy problem. Podsadziłem się blokiem diaksów. Dobra, później go podniosę. Hop, hop. Obsydian. Wszystko, o nie. Puszkin, masz jakiś budulec?
No właśnie, zabrałam wcześniej. Teraz się podbudowuję.
O nie,
Jestem kryształ.
najgorzej na całym świecie. Dobra.
Okej, mam kryształ, jeszcze ostatni został. Kryształ chyba mi się wydaje.
Dobra, ja mam trochę.
Tak, jeszcze ostatni kryształ został.
Dobra, musimy go zniszczyć. Czekaj, który został ten? Nie, ty jesteś na tego. A ten już jest zniszczony, czy nie? Ten już jest zniszczony, Puszkin? Bo ty jesteś na najwyższym. No jakieś głupie endermany. Uciekać. Zginę.
Nie.
Dobra, pokonany jeden enderman. Dobra, prawie drugi. Dobra, prawie. Prawie, zginę, zginę, zginę.
Dobra, ja jem koksa.
Jedz. Dobra, pokonany drugi.
My się tu bardziej na Endermana skupiamy niż na smoku.
Dwie perły.
Ale oj, to będzie długi odcinek.
Czy... No, już trwa 10 minut. No już wszystkie są pokonane.
No niemożliwe to jest po prostu.
Aj.
Dobra, jeszcze tylko jeden kryształ został do zniszczenia.
Jakby słyszeliście takie mocne walenie, to ja walę tak o mój telefon. O, o! Dobra, prawie.
Dobra, ja do ostatniego kryształu się podbuduję.
Uważaj, co ci się nic nie stanie. Lepiej zjedz koksa.
Mam jeszcze, jestem jeszcze na końcu.
O, dobra, tu jest perła. Smok perczuje się. Dobra. Trochę smoku. Ubijam, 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 ubijam smoka. Kurczę, obrócił się.
Dobra, ostatni kryształ. Chyba to był. Nie, jeszcze dwa.
Kurczę, nie widzę życia smoka.
No ja też nie. Niestety, idę ci pomóc.
Dobra.
Chyba to był.
Ej, gdzie są jeszcze te kryształy? Aha, tu jest jeden.
Jeszcze są dwa.
Mam jeszcze koks.
Dobra, biję smoka. O nie, odleciał.
Aj.
Jeszcze dwa są kryształy. Nie wiem, czy mi budulcu starczy, bo mam 41 tylko.
Kurczę.
Ale najwyżej pozbieram. Czym to się kopie?
O nie, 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 nie.
Mam problem.
Jaki?
Czym te takie podłoże się kopie? Kopie.
Co? Kilofem?
Okej.
Ona nie wie, czym się kopie ten blok, jakby okej, Puszkin.
No.
Każdy...
Myślałam, że łopatą.
Co?
<laughs>
Okej, Puszkin jest nie okej. O! Czy się uda? Jest, uda się.
O, dobra, biję smoka. Jest na tym jakimś słupku.
Perczuje się smok.
Kurczę, nie dobuduję się. Za mało budulca.
To pozbieraj te takie jakieś gąbki.
Nie, no bo ja już tu jestem. Puszkin.
Dobra, idę też do ciebie.
Nie, Puszkin da mi budulec.
No właśnie, tylko jak?
No. Wykopię obsa.
Koksa jem, koksa jem.
Ile ci zostało serduszek?
O nie. Te endermany to naprawdę są przeszkadzające.
O nie, szybciej.
Dobra, podbuduję się. Zniszczyłeś kryształ?
Tak.
Dobra, a już chyba wszystkie kryształy.
No jeszcze tylko ten ostatni. A ja go obsydianem robię.
Gdzie on jest? Zbyt go nie widzę.
No tu, gdzie się buduje.
A, okej.
Puszkin, baza do Puszkina.
Co?
No ty.
Nie wiem, mam się tepnąć i ci pomóc?
No możesz się tepnąć.
A to wybuduj jakieś tam dwa klocki, żeby mieliśmy miejsce.
Czekaj. Nie musisz się tepać w sumie. Ja zaraz będę na banerze i już ich po prostu powyjaśniam. Głośniej mikrofonik teraz macie. Dobra. Dobra, hop. Dobra i bum.
Musicie dać nam koniecznie łapkę w górę.
No właśnie, na końcu odcinka będzie coś specjalnego. I patrzcie na to, jaki prokozak. Czekaj, se wezmę jeden obsydian. Czekajcie przez kilka sekund i patrzcie na to, jaki ze mnie kozak. Boom!
Zniszczyłeś już ten kryształ? Zniszczyłeś?
Aj, tak, zniszczyłem.
A to chyba już wszystkie.
No wszystkie, teraz trzeba czekać na smoka.
No jest smok.
O, no to bierz go, bij go! Nie zważaj na endermany, tylko go bij, o nie. Hop, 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 hop.
Koksa.
Dobra. Ile masz? Uważaj. A, oni cię mega biją.
No wiem właśnie. A smok odleciał.
Perczuję go. Perczuję tego endermana. Dobra, o nie! Mój mikrofon gdzieś mi poraz. Dobra, jest, jest, jest.
Okej, jest, jest, jest.
Jest, jest, jest. Od tyłu go bij.
Bije, bije, bije.
Od tyłu zawsze. Musisz od tyłu. No nie. Najgorzej. O, o, o.
Coś mi się nie da.
O, dobra. Bij, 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 bij. Dobra, głupie endermany. Dobra, szybko.
Mi się nie da go bić.
Od tyłu go musisz. O, o, dobra, wjeżdża faska.
Ej, czemu od niego życia nie widzimy?
Oj!
Kiedy będzie pokonany?
Właśnie nie wiem.
Nie, jeszcze ma jeden kryształ. Puszkin.
Gdzie?
Tu ma.
O ja cię.
Na tej, co się kratami budowałem. Puszkin, mega dobrze patrzysz.
Dzięki. Dobra, buduję się.
Dobra, w następnym odcinku już mówię, będziemy elytrę zdobywać.
No.
O, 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 o.
Chociaż to też będzie jedna z nauk dla mnie, ponieważ nie umiem latać elytrą.
No właśnie.
Dobra, jest ostatni kryształ. Mam kryształ. No i już wszystkie.
Dobra. No to go teraz bij. Dobra, ja wiem. Puszkin, zostań tu, ja zginę i się do ciebie później tepnę. Puszkin, zostań tu.
Możesz też jakiś budulec zabrać albo coś w tym stylu.
No właśnie, biorę budulec.
Dobra, jest na tym.
Dobra, tepam się do ciebie. Puszkin. Dobra, leci z nim. Też dodaję dodatkowe. Szybko, szybko, szybko. Mamy go. O nie.
O nie.
Dobra, musimy się wtedy jeszcze ukośnik, efekt. Opa. Dobra, jakby chcieliście jakieś poradniki jakieś na coś, to piszcie. Bo najlepiej go się łóżkami pokonuje, ale po co nam łóżka? Chyba że Puszkin, masz jakąś wełnę? Percz, percz, percz.
No, przy sobie nie mam.
Perczuje się. Szybko, no.
Aj, koksa jem.
Aj.
Ostatni to jest mój koks.
Dobra, nieważne. Dobra, dobra, dobra. Obrócił się.
Lepiej w sumie zginąć i się.
Jest! Pokonany! To co?
Exp.
Exp, exp. Ja mam dużo expa, ty se go, Puszkin, weź.
Ja też mam dużo w sumie expa.
Dobra. I wchodzimy do portalu i dobra, pomiń dajemy.
O nie!
Chodź, Puszkin, przejmuj dom. 17 minut odcinek. Zaczusko.
Grubo, grubo, o nie, o nie, się zacięło mi.
Tepnij się, Puszkin, do mnie, tepuj się do mnie. Puszkin, widzę.
Dobra.
Dobra. I teraz to jest... Klikamy na ten przycisk i zostaw suba i zostaw lajka.
Tak, ale oczywiście suba z dzwoneczkiem.
Myczkiem. I piszcie komentarze, bo będziecie na tej tablicy zapisywani.
Łapkę w górę, ale jakieś oczywiście muszą być miłe.
No.
Jak chcecie, to piszcie jakieś też
No.
na przykład co chcecie bliżej, jak się robi komendę jakąś.
I jakby coś, to tu się jeszcze zrobiono. Jak chcecie jakąś komendę, to coś, to co. Będziemy się z wami żegnać. Jo, cześć, siemano. No i pa.
Pa!
Bum.
Najdłuższy